Witam Was na kolejnej lekcji. Dzisiejszy temat to zapisywanie równań. I na początek musimy sobie powiedzieć, co to jest to równanie i potem będziemy sobie je zapisywać. Mamy tu taki rysunek wagi szalkowej. Bardzo często właśnie równania są przyrównywane do takich wag szalkowych. No ta nasza waga nie jest w równowadze, bo jedna szalka jest wyżej, druga niżej. Natomiast w równaniach ta waga musi być na równi. Czyli ta jedna szalka i druga musi stać na jednym poziomie i wtedy mogę powiedzieć, że mam do czynienia z równością. Te szalki tutaj możemy sobie, ja sobie tu napiszę, że to jest lewa szalka, to jest prawa. I tak samo jest w równaniu. Mamy lewą stronę równania i mamy prawą stronę równania, a pomiędzy nimi jest znak równa się. Myśmy już z takimi równaniami prostymi mieli do czynienia we wcześniejszych klasach, tylko nie mówiliśmy, że to jest równanie. Ale były takie zadania, na przykład x plus 2 równa się 7. I trzeba było obliczyć, jaka liczba się tutaj kryje pod tym x-em. To jest właśnie przykład równania. I zobaczcie, tu mamy znak równa się. Tu jest ta lewa szalka tej wagi, a tu jest prawa szalka tej wagi. Czyli mamy takie właśnie porównanie z tą wagą. No i tutaj taki w podręczniku tam macie takie ćwiczenie właśnie pokazujące te wagi. I zobaczcie, na pierwszym rysunku ta waga jest w równowadze, czyli nie jest jedna szalka wyżej, druga niżej, tylko jest równo. No i na tej lewej szalce mamy klocek, który waży x i odważnik, który ma 1 kg. A po tej stronie prawej mamy odważnik 1 kg i odważnik 2 kg. I z takiej sytuacji możemy zapisać takie równanie, że x plus 1, bo lewa strona ma klocek x i odważnik 1, jest równa, bo waga jest w równowadze, 3, bo tu jest 1 i 2, czyli 3.
Tu z kolei mamy dwa klocki o wadze Y, a z tej strony mamy dwa odważniki 5 kg i 10 kg, czyli razem 15. Czyli ja mogę zapisać to równanie, że 2y, bo dwa klocki o wadze Y, muszą być równe 15. Z kolei tu na lewej szalce mam dwa klocki o wadze Z, a na prawej szalce mam jeden klocek o wadze Z i jeszcze 5 kg, czyli ja to równanie mogę zapisać 2z równa się z plus 5. I mam równania zapisane. My oczywiście tych równań na razie nie rozwiązujemy, żeby się ktoś nie głowił, że tam jakąś liczbę pod tą literę trzeba podstawić, czy trzeba odgadnąć. To Was na razie nie interesuje. My rozwiązywać równania będziemy na kolejnych lekcjach, wtedy będziemy się uczyć, jak to się robi. Natomiast teraz tylko zapisujemy, czyli uczymy się zapisywać informacje za pomocą właśnie takich działań matematycznych lub wyrażeń algebraicznych. I teraz mamy zadanie pierwsze i będziemy sobie zapisywać te równania. Ważne jest, żeby właśnie zawsze dokładnie czytać tutaj treść zadania, żeby mieć stuprocentową pewność, że na podstawie treści zadania wynika, że jedna strona jest równa tej drugiej. Bo jak zapiszecie złe równanie, czyli jeżeli ta waga nie będzie w równowadze, a wy napiszecie, że się równa to jedno drugiemu, no to raczej wam nic dobrego z tego nie wyjdzie. No i teraz zobaczmy. Pierwsza informacja. Jeśli liczbę x powiększymy o 7, to otrzymamy 15. No to myślę, że poradzilibyście sobie. No jak x powiększymy o 7, no to x plus 7 otrzymamy 15, czyli musi być równe 15. I dzięki temu mam informację z zadania zapisaną równaniem. Kolejny przykład. Liczba 36 jest 3 razy większa od liczby a.
No to jak tu zrobić? No liczba 36 jest 3 razy większa od liczby a, czyli 3 razy większa od a musi być równa 36. Czyli 3 razy a musi być równe 36. Oczywiście my wiemy, że mamy zasadę pomijania mnożenia między literą a liczbą, więc ja to równanie mogę zapisać po prostu tak, że 3a równa się 36. Dalej. Liczba 4 stanowi 1 piątą liczby y. No to 1 piątą liczby y obliczamy, mnożąc ułamek razy liczbę, bo to jest ułamek z liczby. No to 1 piąta razy y powinno dać nam 4. No i znów jak ja zapiszę w postaci bez kropki, no to będę miał 1 piąta y równa się 4. I mamy zapisane równanie. No to teraz dalej. Jeśli od liczby 3 razy większej od x odejmiemy 5, to otrzymamy 40. No to tak. Od liczby 3 razy większej od x, jak wygląda liczba 3 razy większa od x? No to jest po prostu 3 razy x, czyli 3x. Pomnożenia mnożenia nie piszemy między literą a liczbą. Czyli jeżeli od tej liczby odejmiemy 5, no to odejmujemy 5, otrzymamy 40, czyli to się musi równać 40. Kolejne zadanie. Pewną liczbę powiększono 1,5 raza i otrzymano 20. Jaka to była liczba? No to pewną liczbę. Zwróćcie uwagę, że w poprzednich przykładach mieliśmy podane litery. Czyli mieliśmy, że tam liczba x, liczba y. Natomiast tu nie mamy jakąś pewną liczbę. I my teraz tą pewną liczbę musimy sobie oznaczyć jakąś literą. Dowolność tu jest przy wyborze tych liter. No, tu nie jest narzucone, że musi być ta czy tamta. Tu wy decydujecie, jaką liczbę sobie tutaj, jaką literą oznaczycie. Chociaż generalnie przyjęło się, że najczęściej spotykaną literą jest właśnie ten X. Jak czegoś nie wiemy, to oznaczamy to X-em.
Ale jak komuś się podoba inna litera, to proszę bardzo, można użyć innej litery. No generalnie raczej nie używamy liter O, E, C czy jakichś tam tych polskich, z polskimi znakami, tylko używamy właśnie takich zwykłych liter A, B, C, E, N, X, Y, Z. To takie najczęściej spotykane. Więc ja sobie na przykład wezmę tego x, czyli mam tą liczbę x i powiększono ją 1,5 raza, czyli po prostu pomnożono ją. Więc będzie 1,5 razy x, czyli 1,5x i otrzymano 20, czyli musi być równe 20. I od razu uprzedzam, tu jest pytanie, jaka to liczba. Nie macie wcale tego liczyć. My na razie tylko układamy. Więc to pytanie zostaje bez odpowiedzi na razie. Jaka to liczba? Dowiedzielibyśmy się tego, rozwiązując to równanie, ale równania będziemy rozwiązywać dopiero na kolejnej lekcji. Więc na razie zostawiamy to po prostu tak. Układamy równanie i tyle. I dalej mamy, jeśli pewną liczbę zmniejszymy trzykrotnie, to otrzymamy 2 i 1 trzecią. Jaka to liczba? No i znów, żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba ułożyć równanie. No to pewną liczbę, ja powiem teraz, że na przykład podoba mi się literka Y dla odmiany, zmniejszymy trzykrotnie. Co to znaczy zmniejszymy trzykrotnie? No podzielimy tą liczbę na 3. I teraz przy równaniach bardziej wygodny jest jeden sposób zapisu. Ja tam zwracałem Wam uwagę przy zapisywaniu wyrażeń algebraicznych, że dzielenie możemy zapisywać na różne sposoby. Tam żeśmy zapisywali, że można albo tak, albo tak, albo tak. I teraz tutaj właśnie przy równaniach najlepszy jest ten sposób z kreską ułamkową, czyli y kreska ułamkowa, no i dzielimy na 3. Taki sposób zapisu jest przy równaniach najlepszy. To się Wam rozjaśni, dlaczego tak, jak będziemy rozwiązywać równania. To będziecie widzieć, że ten sposób zapisu jest lepszy niż zwykłe dzielenie przez 3.
No i teraz otrzymamy 2 1 trzecią, czyli to musi być równe 2 i 1 trzecia. Czyli takie równanie dostajemy. I znów nie liczymy tej liczby, nie odpowiadamy na pytanie, jaka to liczba, tylko zapisujemy równanie. Dalej, jaka liczba ma tę własność, że po jej podwojeniu i dodaniu liczby 7 otrzymamy 24. No znów mamy jakąś liczbę, powiedzmy tym razem będzie a i mamy ją podwoić, czyli będzie 2a. <clears throat> I teraz i dodaniu 7, no to dodaję 7, otrzymamy 24. Czyli musi się równać 24. I jeszcze mamy dwa takie zadanka też tekstowe, ale już dotyczące nie jakiejś tam pewnej liczby, tylko konkretnej sytuacji. Mamy tu, że za 3 kg gruszek po G złotych za kilogram Tomek zapłacił 15,50. I na przykład chce się dowiedzieć, ile kosztował ten kilogram gruszek. No i wtedy zapisuję odpowiednie równanie. No i trzeba wiedzieć, jak się oblicza wartość zakupów. Jak mam 3 kg po G złotych za kilogram, no to pamiętamy, że się mnoży 3 złote razy G. I teraz uwaga. Nie piszemy jednostek w równaniach. Czyli ja nie będę pisał 3 kg razy G złotych za kilogram. <clears throat> Tylko po prostu napiszę 3 razy G, czyli 3G. Dlaczego nie piszemy jednostek w równaniach? Jak Wam się wydaje? No byłoby to niezbyt fajne, bo byłoby za dużo liter. Bo zobaczcie, jak ja bym to zapisał 3G złotych. No i teraz pytanie przy liczeniu, jakbyśmy zaczęli to rozwiązywać, to zaczęlibyście się gubić, która litera była oznaczeniem niewiadomej, a które litery są jednostką. Przy długich równaniach no, byłoby to bardzo uciążliwe. Dlatego jednostek się przy równaniach nie pisze. Czyli ja tutaj sobie piszę, że 3 razy g, czyli 3g, no musi być równe 15,50.
I dzięki temu równaniu mogę policzyć, ile kosztuje kilogram tych gruszek, ale na razie znów nie liczymy, tylko zostawiamy tak. I następne mamy bluza kosztuje B złotych, a buty są o 25 zł droższe i kosztują 140 zł. Czyli mamy tutaj bluzę, możemy sobie napisać. Bardzo często przy takich zadaniach się wypisuje dane, czyli bluza kosztuje B złotych, no a buty są o 25 zł droższe. No to jak tu mamy B, a te są droższe, no to B plus 25. No i jest informacja, że te buty kosztują 140 zł, czyli my dostaniemy równanie takie, że B plus 25 musi być równe 140. I znów tu nie piszemy złotych w tym równaniu. Mamy informację z zadania zapisaną. No, temat dla Was nowy, więc musicie bardzo uważnie czytać treść zadań i zastanawiać się, co jest równe czemu, żeby te równania dobrze Wam wyszły. Bo to jak nauczycie się dobrze układać równania, to potem jak będziemy robić zadania tekstowe za pomocą równań, no będzie Wam już o wiele, wiele łatwiej. Na dzisiaj to wszystko i do usłyszenia na kolejnej lekcji.